Jesteśmy w malarni. Jest to bardzo sympatyczne studio, pracownia w Domu Polonii. Miejsce zabytkowe, bardzo przyjemne, ponieważ leży na trakcie królewskim, pomiędzy Bramą Krakowską a zamkiem. Zawsze można skręcić na prawo. No i tutaj znajduje się wiele ciekawych obiektów, między innymi właśnie studio, pracownia, malarnia. Tym razem możemy obejrzeć rysunki z podróży. Staram się każdego miesiąca pokazywać co innego, choć czasem brakuje eksponatów. Niemniej jednak rysunków mamy w kolekcji bardzo dużo. Powstawało rzeczywiście w trakcie podróży do Włoch, do powiedzmy Austrii, do Francji, ale też z Krakowa, z Lublina, z Kazimierza. Tak się składa, że jedni lubią fotografować i utrwalają swoje wrażenia przy pomocy aparatu, ale jest zupełnie duża grupa osób, które w swoich przyborach turystycznych mają także ołówek, piórko, tusz, może inne przybory, może pędzel, może cienkopis. Oczywiście wtedy potrzebny jest również odpowiedni blok dobrej firmy, Canson, Fabriano, taki, żeby się na nim dobrze rysowało i żeby można było oddać uroki danego miejsca. Takich przygód z malowaniem ulicznym w swoim <laughs> życiu miałam bardzo wiele. Praktykowałam w Kazimierzu jako mała dziewczynka, podglądając krakowską szkołę architektury, bo właśnie młodzi artyści, jeszcze wtedy studenci, oni mieli zajęcia właśnie z rysunku architektonicznego, pięknie rysowali. No i podchodziłam, patrzyłam, podziwiałam. To było coś innego. To byli dla mnie ludzie, którzy zajmują się czymś, co jest bardzo tajemnicze, bardzo piękne. I to było to odkrywanie innego świata, tworzonego przez pryzmat własnej wyobraźni. I dzisiaj również, jeśli wybieram się w podróż, zwłaszcza do miejsc historycznych, gdzie są zabytki, tak jak Florencja, na przykład Wenecja, to bardzo lubię mieć przybornik z materiałami rysunkowymi. I muszę powiedzieć, że bardzo dobrze rysuje się w takich dużych miastach zabytkowych, gdzie jest wiele osób, bo w zasadzie nikt nie zwraca uwagi na tego rysującego, bo właściwie wszyscy zajęci są albo fotografowaniem, albo kulinariami, albo rozmowami towarzyskimi i osoba rysująca jest jakby wkomponowana w ten właśnie krajobraz. Tak więc no, najprzyjemniej wspominam sobie chwile, wieczory spędzone we Florencji. Tutaj takie właśnie są takie dwie prace rysowane tutaj przy Galerii Uffizi. Nieopodal inny budynek z postaciami, z jakimś targowiskiem. No i ja tam przesiedziałam właściwie dobre 3 godziny, czyli półtorej godziny jeden rysunek. I muszę powiedzieć, że nikt mi nie przeszkadzał, nikogo to nie interesowało. Natomiast ja byłam bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona. Mogłam głaskać okiem, ale również tuszem, piórkiem te wszystkie przepiękne miejsca architektoniczne, te detale, które rzeczywiście robią wrażenie. A co najważniejsze, że jest to trwałe, jest to pamiątka, która zostaje w domu i może kiedyś moje dzieci, moje wnuki będą pamiętały, że w majątku rodzinnym również są takie eksponaty. Tutaj rysunek z Tbilisi. Piękne miasto, aczkolwiek może i trochę zniszczone, ale właśnie jest taka tajemnicza plątanina różnych klatek schodowych, różnych takich balkonów drewnianych. Oczywiście krawiec i pracownie różne są w przyziemiu. Natomiast do domu na obiad to się pewnie idzie po takich schodach krętych, tajemniczych. Właściwie bardzo trudno rozeznać się w tej niezwykle malowniczej kompozycji. Podejrzewam, że chyba nie było jakiegoś architekta, który by pilnował, jak to ma być i czy na pewno jest to bezpieczne. Życie dyktowało, trochę jak u nas w Kazimierzu nad Wisłą w okresie międzywojennym, życie dyktowało rozwiązania tej tak lokalnej, drewnianej architektury. Bo jeśli rodzina czteroosobowa w szczęśliwy sposób się rozmnażała, jeśli przybywało dzieci, a potem jeszcze i młodych mężów i żon, no to zapewne trzeba było dobudowywać kolejne pomieszczenia. I w Życie dyktowało właśnie takie niezwykłe rozwiązania, żeby na górze jednak jeszcze powstał jeszcze jeden pokój, jeszcze jedna kuchnia, jeszcze jedne schody. I w efekcie poprzez wiele <clears throat> setek lat powstawały takie przedziwne konstrukcje, które mają swoje piękno, mają też i swoją funkcjonalność, przydatność i budzą podziw turystów, którzy tam właśnie fotografują, rysują i w ten sposób jakby też współuczestniczą we wszystkim, co tam można zobaczyć. Nasz Lublin też takie ma miejsca. To jest nieistniejąca już chałupa na Starej Wieniawie. Ja właściwie czasem sięgam do starych rysunków, nie rysunków, fotografii i też podziwiam dawną architekturę i jej bajkowe rozwiązania, które też działają na wyobraźnię. To są zabudowania drewniano-kamienne, dachy, tak jak w Kazimierzu też, kryte gontem, przypadkowo stojąca drabina, jakieś zostawione jeszcze koło odwozu. I w tym wszystkim słońce, światło, księżyc, które uwydatniają szczegóły i czynią je jeszcze bardziej bajkowymi i takimi jakby z innego zupełnie świata, no bo to świat może nie z tej epoki i nie z tego wieku. Również Lublin działa na mnie w taki sposób bardzo inspirujący. To jest wyobrażenie lubelskiej katedry widzianej z boku. Oczywiście tam gdzieś dalej widać nawet fragment wieży bramy trynitarskiej. Oczywiście w żadnym miejscu tak katedra nie wygląda. To jest zupełna fantazja, ale przecież to właśnie o to chodzi, żeby pobawić się, pofantazjować i na znanych motywach, na miejscach, które mamy w pamięci, narysować coś, co jest tworzeniem własnego świata, a jednak wywodzącego się z tego miejsca. Również jeszcze jeden Kazimierz, to jest też jakby inspiracją była stara fotografia. W tle widzimy kościół Świętej Anny, natomiast ta przestrzeń to jest właśnie tak zwany mały rynek. Tutaj nawet jakiś fragment wozu, konia nie widać, słońce świeci, cienie się pięknie układają i właściwie atmosfera Kazimierza nad Wisłą tutaj jest oddana, tego Kazimierza z lat 20. tamtego stulecia. <clears throat> Też Wenecja, rysunek z Wenecji robiony z natury. To jest wejście do jakiejś budowli. Piękna krata, okno takie renesansowe, również bardzo ozdobny portal, w którym wychodzi mieszkający w tym domu, ale on nie wychodzi na ulicę, bo jej nie ma, tylko wsiada do gondoli, do motorówki dzisiaj, do czegoś, co pływa, bo przecież tutaj właśnie jest woda, styka się z murami kamienicy. Rysuję najczęściej tuszem, piórkiem, czasem cienkopisem, czasem ołówkiem. Ten rodzaj twórczości daje mi bardzo wiele satysfakcji i myślę, że to jest wielka radość, jeśli można w takiej właśnie konwencji czarno-białej stworzyć inny świat, który ma motywy tego pierwotnego, ale przecież później powstaje coś, co jest zupełną wyobraźnią. Na przykład bardzo lubię ten rysunek. To jest miasteczko włoskie. Nie wszystko tutaj jest logiczne i też o to chodzi. Wydaje się, że no, ma ono już jakiś swój okres istnienia i też zapewne wyraźnie widoczne są elementy destrukcji, ale to wszystko jest bardzo piękne i bardzo malownicze. Może brakuje mi troszkę ludzi czasem, powinnam więcej chyba postaci rysować, ale rzeczywiście to było wczesnym rankiem i taką sytuację <clears throat> zastałam. Natomiast światło słoneczne wschodzącego słońca bardzo pięknie oświetlało fragmenty murów, różnych destrukcji, murów odpadających. Tak naprawdę to nawet nie chodzi o to, żeby oddać stan rzeczywisty, bo wtedy pewnie trzeba byłoby zrobić po prostu fotografię. Natomiast ja bawiłam się tym tematem i zapewne zmieniłam go na swój sposób, co przynosi mi o wiele więcej satysfakcji. Zachęcam więc do takiego twórczego podróżowania, bo tak naprawdę to okazuje się, że w podróży mamy różne chwile, czekając na autobus, na samolot, oczekując na wejście do muzeum, kiedy możemy, korzystając z małego przybornika, z faktu, że dzisiaj jest mnóstwo takich rzeczy zminiaturyzowanych, a właśnie możliwych do użycia w podróży przez niekoniecznie artystę, bo to jest zajęcie dla każdego Kulturalnego człowieka, ktoś, kto fotografuje, może przerzuciłby się właśnie na rysunek, bo fotografują prawie wszyscy. Dzisiaj jest tak świetny sprzęt, że właściwie trudno konkurować, bo konkurujemy tak naprawdę ze sprzętem, a niekoniecznie z umiejętnościami artysty fotografika. Natomiast rysunek jest bardzo indywidualny, bardzo osobisty, ciepły, też świadczy o inteligencji i może kształtuje inteligencję, bo jednak trzeba ten świat przetworzyć, ale trzeba go po swojemu oświetlić, trzeba też dokonać pewnie jakiejś gradacji tych elementów, które chcemy narysować. No, wielką frajdą jest rysunek kolorowy też. To są akurat pastele i fragment architektury w zasadzie być może nawet w pierwszym momencie patrzyłam na coś, co istniało naprawdę, no ale nie dokończyłam tego rysunku w miejscu, gdzie zaczęłam. Natomiast kontynuowałam to później właśnie w malarni, tworząc coś zupełnie innego, rządzącego się własnymi prawami, a więc templum, świątynia, taki inny świat w takiej tonacji ciepłej. Wielka przyjemność, bo tutaj też wykorzystałam specjalnie rodzaj papieru, rodzaj kredek i przekonana jestem, że w ten sposób spędziłam bardzo pięknie czas, piękne chwile, które też mogliby Państwo w taki sam sposób, a może jeszcze ciekawszy, odnaleźć w swoim życiu, bo to jest faktycznie wspaniałe hobby i interesujące zajęcie. Że zawsze i wszędzie można rysować, to o tym świadczy ten rysunek. Ja go bardzo lubię. Wtedy byłam zafascynowana twórczością Piranesiego. Taki był cykl Il Carceri. Był to taki trochę smutny cykl, bo przypominał może więzienie, jakąś taką architekturę, która wcale nie jest dla człowieka przyjazna, bo jest monumentalna, człowiek jest mały, właściwie nie wszędzie można wejść, wyjść. A ja znalazłam się w takim miejscu i w takim momencie w życiu, że właściwie musiałam dłuższy czas przebywać w tym samym miejscu i pomyślałam sobie, że może coś takiego narysuję. No i właśnie powstała taka praca, która jest inspirowana Piranezjem, ale w żaden sposób go nie kopiowałam, tylko próbowałam pójść jego tokiem myślenia, czyli są te monumentalne elementy architektoniczne, może nawet wydają się zupełnie bezsensowne, nie mające logiki, zwłaszcza górna część tej konstrukcji. Wszędzie są jakieś schody, ludzie potrzebują gdzieś dojść, uwolnić się, jakiś błąkający się ptak, zawieszone koło.
No i oczywiście też tusz i piórko. Osobiście bardzo lubię ten rysunek. Myślę, że tutaj udało mi się pokonać dużo takich problemów światłocieniowych, problemów związanych z zagęszczeniem kreski i właściwie wielokrotnie go staram się też reprodukować i dawać swoim przyjaciołom jako pamiątkę. Taki, może nawet to jest w pewien sposób portret psychologiczny w danym momencie mojej osoby, jakiegoś przeżycia trudnego, a zarazem inspirującego. To właśnie w tym trudnym momencie nie zawsze musimy przegrywać i załamać się, tylko że możemy właśnie zostawić taką piękną pracę. Podobno cierpienie uszlachetnia, więc w takim cierpieniu, jeśli się stworzy taką pracę, to ta szlachetność zostaje tak właśnie utrwalona. Tutaj kolorowy Kazimierz. No, to jest zupełnie odwrotna sytuacja. Miasteczko kolorowe, pełne ludzi, coś tu się dzieje, jakiś handel, jakieś osoby, które niosą różne rzeczy i to wszystko dzieje się w takiej ciepłej, słonecznej atmosferze. Próbowałam tę pracę wykonywać różnymi technikami, bo tutaj jest i marker, i piórko, i nawet też farby akwarelowe. No ale można, właściwie można i tak pracować, niekoniecznie trzeba być bardzo konsekwentnym, bo tak naprawdę liczy się chyba ekspresja, siła wyrazu. Lubię ten rysunek. Oczywiście bardzo, <laughs> bardzo skomplikowany tematem jest fara. Kiedyś jeden z wybitnych artystów, bodajże Tadeusz Mysłowski, powiedział: nie wiem, dlaczego wszyscy malują farę i niebo nad farą. No więc ja też namalowałam <laughs> farę i niebo nad farą, ale myślę, że to, co jest na górze, to jakby jest takim wspaniałym punktem odniesienia, ale tak naprawdę cała akcja dzieje się w dolnej części, która jest bardzo bogata, gdzie jest dużo ludzi, gdzie dużo się dzieje, więc jest taka gradacja emocji. No i jeszcze raz z Włoch, to jest też Florencja, rysunek kolorowy przy pomocy markera, tuszu, piórka i udało mi się tutaj osiągnąć pewne przekazanie zachwytu dla wspaniałej włoskiej architektury, a jednocześnie też narysować właśnie w tym miejscu, gdzie mogłam siąść niezauważona przez nikogo. Taka samotność w tłumie. Jest to bardzo, bardzo miłe uczucie i wcale nie czułam się w żaden sposób jakoś nieswojo. Po prostu Pewnie w takich miejscach jak na rynku w Kazimierzu, jak we Florencji, w Wenecji, to chyba ludzie na takich rysowników ulicznych patrzą z wielkim pobłażaniem. Może ich lubią, może kupują czasem pracę od nich. Ja nigdy nie zabiegałam o sprzedaż w takiej sytuacji. Zawsze chciałam zostawić to dla siebie, dla rodziny, żeby z czymś właśnie wrócić. U mnie powrót z podróży egzotycznej czy europejskiej, historycznej, to jest zawsze, liczy się ilością wykonanych rysunków. Dziękuję bardzo, ale dziękuję za uwagę, jeśli chodzi o wspólne oglądanie rysunków. Natomiast zapraszam na następne spotkanie w malarni i przygotuję tutaj niebanalny Kazimierz. No, Kazimierz nad Wisłą, bo w zasadzie teraz będzie duża uroczystość w Kazimierzu, 15-lecie Kazimierskiej Konfraterni Sztuki. Ja jestem członkiem tejże konfraterni i chciałabym o Kazimierzu opowiedzieć, pokazać pracę stamtąd właśnie tam powstałe i opowiedzieć o tym Kazimierzu niebanalnym, bo niekoniecznie zawsze musi być tematem fara i rynek, bo jest tak wiele pięknych miejsc, a niedawno rozmawiałam z panem dyrektorem Żurawskim, wieloletnim dyrektorem Muzeum Kazimierskiego, na temat architekta, którego wyobraźnia uczyniła to miasto tak bardzo pięknym. Tym wybitnym architektem jest Karol Siciński, który nie zawsze był akceptowany przez mieszkańców tego miasteczka, no bo nie zawsze godził się na takie rozwiązania architektoniczne, jakie proponowali mieszkańcy, bo dla nich to było wygodne, a dla niego to było ważne, żeby te wszelkie pomysły komponowały się jakoś w całość. I właściwie my dzisiaj oglądamy Kazimierz przez pryzmat może i tworu renesansowego, ale również przez pryzmat wyobraźni Sicińskiego, bo tak naprawdę to on nadał temu miastu charakter, wyraz. No, przepięknym dziełem jest dom architekta. To jest obiekt, który jest niesamowicie funkcjonalny, ponieważ latem tam jest chłodno, kamień kazimierski chłonie wszystko, co jest zbyt ciepłe i wcale nie jest potrzebny cały system powiedzmy, chłodzenia. I z kolei zimą jest tam ciepło przy nawet niewielkim ogrzewaniu, bo jest wspaniały piec w wielkiej sieni. Ta wielka sień jest legendarnym miejscem, bo przecież tam siadali najwybitniejsi ludzie kultury, twórcy. To było miejsce, które miało ogromny wpływ na społeczność tam przebywającą. Ja oglądałam to wszystko jako mała dziewczynka, podziwiałam, chłonęłam atmosferę. No tak się szczęśliwie złożyło, że w ubiegłym roku, w lipcu, mogłam, wybierając pomiędzy Gruzją a Kazimierzem, wybrałam właśnie to miasteczko, żeby tam spędzić 2 tygodnie w domu architekta i zrozumieć, na czym polega urok Kazimierza. Urok to jest takie banalne słowo. Na czym polega legenda Kazimierza, na czym polega niezwykły majestat tego miasteczka. Tu właściwie obrazy malują się same, książki same się piszą, wiersze powstają, piosenki się śpiewają. Tak jakby twórca właściwie tylko mógł się poruszać na falach tego wszystkiego, co Kazimierz nad Wisłą oferuje. Dlatego zachęcam do spotkania, a może dobrze przed tym jeszcze pojechać i zobaczyć, co słychać w Kazimierzu.